Siemanko moi drodzy, ja jestem WS6 i witam was w kolejnym odcinku Seven Days To Die Dzisiaj niespodzianka tam. Tada, tam. To jest Osama Bin Laden Tak, on przeżył Dzień dobry. I dzisiaj Dzień dobry. będzie grał z nami Tak, posiadał oryginalną wersję gry Tak, jest moim znajomym Haha, surprise bitches tak ma przyjaciół Eee, dobra, plan na dzisiaj jest taki, że ja na razie będę szukał scrap metalu, żeby zbudować sobie łopatę, a o sama jako dobry murzyn, będzie kopał fosę. Taką jak w drugim odcinku? Będziesz dobrym murzynem, prawda? Okej. Okay. <grych> dobra, eee, ja nie znalazłem tu jeszcze dobrego, dobrej metody schodzenia, więc chodź tutaj, za mną, do drugiego budynku. Na razie będziemy musieli wymodlować trochę zombie. Eee, nie znalazłem dobrej metody schodzenia. Dlatego wy, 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 wychodzę tędy. Tu takie ładne wyjebanie i tam masz spadanie na samochód. Oh. Okej, okay, i teraz zobaczymy co tu wyjdzie. O kurwa! <ścoughs> o kurwa! O oh, shit! O oh, shit! O oh, shit! O oh, shit. Oh, shit! Ty, jaki ten sledgehammer mocny jest. Lol, dwa hity i grubasy. <ścoughs> Czekaj, wiesz co? Ja użyję shotguna jednak, bo to trochę taka... E? Wszystko, wszystko Okej okay. Eee Dobra, to kopię. Dobra, na razie nic nie słyszę Będzie trzeba po prostu Tu To tu... jest chyba kamień, wiesz? Poczekaj, ozwij się Tak o, To, to mogę ten, mogę to zrobić, nie? Jak myślisz, na dwie, na dwie klatki? Będzie OK? O, Przyszę, już jakiś sklap metal Nie, bo dopóki nie ma tych wall climbing enemies to będzie spoko, nie? Później może być już bardziej hardcore'owo Kurde Ale... Czekaj, mogę kopaczką kopać ziemię? Mogę W ogóle kopaczka tu jest ten, rapid fire Kopaczka jest chyba najszybciej elementem, w sensie bronią, którą możesz ściskać ze wszystkich Jest taki rapid fire, tylko na zombie to działa strasznie gównie O Jezus, stary Zbier Zbieraj to Zbieraj tą ziemię a w środku, a w środku ciapniemy te, ciapniemy spajki po prostu. To będzie trzeba tylko na... dwie. chodzi tutaj, pomiędzy budynkami. Mmm, to zostaw, to zostaw. Bo ten tunel będzie trzeba po prostu wiesz, przywrócić do użytku, że tak powiem. Dobra, ja tu wbiegnę sobie do budyneczku. Zob właśnie zastanawiam się, że jak mam sledgehammer, czy... Konsola mi się strasznie otwiera, nie wiem czemu. Uh, to, item was. serwer. A, itemy, itemy, Ma problem z itemami. No, to właśnie mają chyba. Właśnie to jest jedna z tych rzeczy, którą mają oh, kurde Którą mają naprawić w Alfie Dwójce. No, liczę, że to naprawią, bo. O. Oh. Jezus, ile trupów. Tyle trupów. O. Oh. Remove, not found, not found, found, not found, collect, not found. What the fuck is happening? Stop that madness. Mi się podoba to, że te zombie się same zabijają. To jest taka schiza, że biją coś, biją, biją. Nagle natrafiałem na inne zombie. Achuj, jeb, kurwa. Zombie kill zombie. Eee. Aha. Okej, okay. spoko No, w sumie. Czekaj, tu chyba byłem. Dzisiaj, ale wczoraj. Bo to wczorajszy odcinek. Tak, tu byłem. Nie, tu, tu już nie ma nic sensownego. Jeszcze tam trzeba powiedzieć. No wiesz, ja teraz tak sobie myślę wiedziałem, że wszyscy kłamią. Tenmatura mm. i tak muszę rowy kopać. <laughs> o oh, shit! Słuszne, słuszne <laughs> e, o stary Mam 25 naboi do shotguna Plus... 25 łusek, tak? Tak, 25 łusek Oprócz tego, że cały czas wyskakuje mi ten e, konsola, to jest wszystko spoko. Unlimited ammo. Yeah! Rapid fire is a hellfire! O kurwa. Coś mi tu... O! No nie wierzę! Znalazłem kibel z opuszczoną klapą! Wieleczku, powiedz mi, e, dwa na dół też, czy...?

Why I love 7 days today? Eee, jeden dom dalej niż ten, niż baza. O eee, Jezus, tu slow... <grymne> A nie, po skałach było najlepsze. I nie, <grymne> wspinasz żeby dopaść tego pierwszonego jelenia. To eee! eee! eee, Jezus, dwa puste, dobra, jeszcze więcej. Eee, dobra, może nie. Idę Ci pomóc zaraz. Ja już mam 4T. Już ściskam łopatę. A w sumie łopat, łopata się tu lubi w głupi Są sposób. Szybko. Eee, problem? Do, się nie shotgunem. Znaczy, się kierą machać. Dobra, idę, idę. Już mam sklep metal na łopatę, więc idę. A w sumie fajnie, że udało nam się połączyć przez ten multiplayer. Bo właśnie myślałem, że jak będę to sam kopał, to wiesz, to. Zajmie mi to pół wieku. O kurwa, dobra! Zespół czyszczący, zespół czyszczący. Okej, okay, dobra, ja. Grupa dezy dezynfekcyjna, nie, dezy dezynfekcyjna, Kurwa. To jest takie <laughs> Mam świniaka, mam. Mam świniaka. O jezus, a zastanawiam się, czy zombie się więcej spałnie jak jest ten, jak jest więcej gracza Myślę, że tak. Ale proszę byś mi to pozabijać trochę, tak. A, a tam jeszcze coś jest już, tylko łopatę robię. A, cześć. Czekaj, e, muszę przeładować. Daj mi chwilę. Zaraz się sleczka Marla użyje. mi się? odsuń się? Chodź do LOL? One hit? Seriously? O, stamina mi się kończy, bo grubasa nie mogę zrobić. Właśnie wiesz co? Nie wiem na jakiej zasadzie to działa. Próbuję to zmienić, nie czytam logów ani niczego, bo chcę to sam zmienić. Ale możliwe, że to działa. Mam dwie teorie. Pierwsza to taka, że chcą cię dopaść. To taka najprostsza i najbardziej płytka. Druga jest taka, że możliwe, że ona atakują bloki postawione przez glasza w pierwszej kolejności. Wiesz na jakiej zasadzie? O, to co na kilofa to mi został, bo to, to mogę tam podciskać gravel. <grywka> It's a gravel. Właściwie w sumie żwir, tak jak. Tak to się powinno łopatą kopać, nie? Bo to żwir kurwa, a nie jakieś ten Słyszę zombie. Patrz, takie biedne zombiaczki, chodzą sobie, szukają szczęścia. Tu dwóch idiotów kurwa, jeden z siekierą, drugi z szczotkanem i ich zabijają. Z chodzi w ludzie, źli ludzie przyszli do tej gry. Jedyni prawidłowi. Ty właśnie, czy to jest glina? Zastanawiam się, czy to jest glina. Tak, to jest glina. Kolet Clay. No to jest to, co mówiłem, że glina, no? Że jest glin ten. O, konsola. O! Konsola! Ja widzę, jak ty coś zbierasz, to wtedy konsola wyskakuje. Dobra, to nie zbieram nic, okej. Nie, nie, nie! Zbieraj! Tylko tak gra nie lubi! Właśnie, zrobimy miski i jebniemy sobie jakąś potrawkę z zajęca. Potrawka z zajęca jest spoko. Jest, ale ja te bloki się jakoś szybciej kopie. Nie wiem, jak kopałem tam. To... Oglądałeś chyba ten pierwszy odcinek, nie? Jak kopałem to, tak. Miałem wrażenie, że to taka nieskończona robota, a tu widzę. Kurde, nie wiem, czy to nie będzie za płytkie. Bo zauważyłem, że zombie lubią podskakiwać, wiesz, tak lekko podskakują to sobie. Możemy zrobić na dwa. Pytałem się. Z... po prostu zaraz drugi, ten drugi. Mm -hmm. jak to nam brakło czasu, no to na następny dzień e ewentualnie. No, jest dopiero trzynasta, myślę, że damy radę wszystko zrobić. Tylko nie, chociaż nie. Bo czasem mi się wydaje, że. A jak masz pełną staminę, to kopiesz na jeden bok. Jak masz mniej, to kopiesz tak strasznie kiepsko. Jak coś to mów, bo mam zapasowe butelki wody przy sobie. Ja też właśnie kupię. Jak to nie mam? Tutaj znika mi wszystko z inwentury, fajnie. Aha, to może, ale to co masz ten. To co masz na pasku jest, tak? Tylko to co masz w pleceku. No to właśnie jest to, o czym oni mówili. Mhm. Więc może właśnie tak to działa, że wszystko co ci wpadnie tam do tyłu, to musisz sobie ten, to co podnosisz, musisz mieć na tym normalnym slocie do bazowym. Czyli mogę mieć tylko 9 przedmiotów. Zasadniczo tak, ale no wiesz, to do alfy dwójki, tak? To już mi się nie podoba. No mi też, bo już się nie spodziewałem, że to tak działa. Boże, dirt, zbieram dirt. Okej, okay, dobra, to będziemy wrzucać. będę bazował po prostu na tym Krzysiek, okay. no słucham cię. Robimy szałas z draminkami. P później ten wiadomo wiadomość na skape, burlaczkowie wyślę. Burlaczek, szałas z dramikami 2.0. O, cześć. No, zróbmy coś, żeby nas hejtowali później. <laughs> Jezu, weźcie te logi, weźcie te mordercze logi Wszędzie logi Jeszcze żeby bardziej ludzi zdenerwować to jeszcze hashtag, nie? Choćby, bo ty się też denerwujesz <grystanie> No w sumie, agresja Ty, jest, dobrze, jest 14, a już mamy wykopaną tak większą część tego gówna Tylko będzie trzeba pogłębić i to tam Objechaliśmy dwa budyki dookoła, tylko niepogłębione to jest. O Jezus. W tej grze są staki! O, po 64! Plagiat Minecrafta! Ta gra jest zła! Re, re, report. <gryb> report for plagiat. Ja. Eee, yeah. Ja. Yeah. Seems legit. Dobra. Jest. Zacząłeś pogłębiać teraz, tak? Dobra, to ja. E, łopata się poszła jebać. Tak. O kurwa. Dobra, to ja ci dam teraz tą swoją. Chyba na rękami możesz na upartego. Dobra, to chodź tutaj. Ja tu rzucam tą łopatę. Dobra, poszła na ziemię. Wbiła się w ziemię jak zawsze. Jezus, policja mnie goni. GTA San Andreas. O ja. O ja. Dobra, to poczekaj. To ty na razie baw się w kopanie. A. To jest tutaj, To ty na razie, w kopanie. Wiesz, co ja odłożę część rzeczy do tego, do. Mm, właśnie, jak, jak tam wejść teraz? To jest kurwa. To jest to moje pytanie. Mój dylemat moralny. Ja bym poszedł po. o, wyrzuciło niestety. Neta krzysiowi, ale zaraz wróci. Czy raczej zaraz wróci. Aha, ogarnia rzeczywistość Ogarnęło rzeczywistość? Jesteś Krzysiu? No ja jestem, jestem Nie, wyrzuciło Cię na chwilę, dlatego mówię Dobra, zrobiłem prowizoryczne wyjście na górę, jak co Ja kopię dalej No wiem, wiem, właśnie dobrze, że rozłączyło escape'a, ale nie wywaliło Ciebie samego Dobra, to weźmy tą skrzynię i tu wpakuję tego gravela i dirta yy, To zaraz Ci wodę dam to dam ci wodę. W miarę, w miarę szybko się ładuje, wiesz? No, ale jak jesteś spragniony to już nie tak szybko. No a tu włożymy te mięsa wszystkie. E, wezmę sobie snajperkę dla zabawy, bo sobie popoluję trochę, wiesz? No, jeszcze trochę więcej pistoletów. No, żeby być użyteczny, nie? On no, to za murzy. Nie, nie da się. Na pewno się nie da. Dopiero jak wejdzie ten wejdzie system z kuszą, to wtedy myślę, że... Będzie już możliwość robienia tego, wiesz? No bo szelachowam, magazynki do snajperki, No i tyle mi starczy tego, żeby ekstować. Dobra, idziemy polować. Idę polować i trochę drewna nazbierać. Co, powiem, mam tylko 18 użycie, kiedy? No właśnie, biegnę z wodą. Biegnę z wodą. Nosi woda! się! szybciej! Biegnę, panie, Biegnę! O. O no dobrze, dobrze. Już eee, jedna, eee, druga, eee, trzecia masz. Czuj, czuj, czuj łaskę Pana. Nie muszę, one mi się... I teraz nagle są. Pamiętasz, że teraz aktualnie się z nimi w ekwipunku nic nie stało. No to pewnie jak wyskoczy nagle komenda, <laughs> to komenda, eee, removitem, eee, cheating, eee.

co ty gadasz? Myślałem, że się używały równomiernie Ale się okazało, że używa się tylko jedno. LOL, cheating engine 2000 No czekaj, ja zaraz do ciebie pobiegnę, żebyś mi je wyrzucił bo Tak na wszelki wypadek, jakby miał ci zniknąć To dwie łapaty gratis, m, bardzo chętnie mm. <noise> Dlaczego jesteś w tej posie? Dobra, po, to... Po, chodź na ziemię, chodź na ziemię najpierw Chodź tutaj do ziemi musisz nacisnąć ekwipunek, wyjąć przedmiot i puścić ekwipunek. Dobra, jedna poszła. Dobra, dzięki. Dzięki stare, nara. Ale snajperka jest fajna, bo ona zabija jelenie na strzała. To jest akurat bardzo przyjemne. No właśnie, zbieram, zbieram. Bo surowe możesz jeszcze jeść. Później mają zrobić właśnie jakiś system, że jedzenie się będzie psuło, i tak dalej, i tak dalej. Ale na razie jeszcze tego nie ma. Ale rzeczywiście są dwie opaty, które są zepsute w, po, w, w podobnym tym, w podobnym stanie. Lol. Jaki, jaki mi dałeś, no, nie? Aha! <laughs> Dobra, niestety poszedł mi. Fire Axe mi się niestety poszedł jebać. To już będzie gorzej ze zbieraniem. Dobra, patrzę, czy jeszcze gdzieś widzę jakieś jelenia. Widzę jelenia. O! o Jezus, ass shot. Ass Bambi shot. Oh yeah! Like a boss. <laughs> Przyjemny, przyjemny. A właśnie to będzie dopiero. Oni będą o tym słyszeli dopiero jutro, ale mówiłem właśnie w poprzednim odcinku, no nie? Że jak znalazłem snajperkę, że jakby była apokalipsa zombie, to bym zrobił najszybszy light do jakiejkolwiek lokacji, gdzie wiedziałbym, gdzie jest broń, na przykład do jakiegoś weapon shopu, no nie i tak dalej, i tak dalej. Wziął snajperkę, nawet mogłaby być taka archaiczna, wiesz, łowiecka, wiesz, że wkładasz nabój, i tak dalej i tak dalej. I wtedy już bym mógł egzystować, bo z karabinem snajperskim, wiesz, czyścisz lokację, tam nie ma takiego pojebane. W życiu raczej nie ma swojebanego systemu spa. Faunu, że zombie pojawiają się za tobą i jelenie też dobra, kolejny jelenie jelenie na dachach jelenie na, dach. jelenie na dachach są zajebiste ale to jest dopiero że cię pomyśl sobie jedzenie w ciebie <laughs> no w sumie Tylko właśnie chyba zombie nie zostawiają, o widzę śmietnik więc scrap metal będzie zombie chyba same w sobie nie zostawiają wiesz co scrap metalu, nie mają szans na wygrupienie scrap metalu Dlatego płaca się koszen na śmieci niszczyć, bo na przykład z tego wypada scrap metal. I właśnie w lokacji, gdzie wcześniej się chowałem, tam był ten blaszak cały. Kurwa, jakbym miał więcej czasu, to bym go całego szyściu. Boli mi jeszcze to, że nie mogę tych półek metalowych zniszczyć. Nie wiem czemu. Nie mogę ich zniszczyć po prostu. No jeszcze, jakbym samochód zniszczył. O! Eee, z, nie, ja zgiszczyłem samochód i on wybuchł. I tak jakoś. Ja, a, a. My, myślałem, że żyje, żyje. Myślałem, że uda mi się z niego odzyskać scrap metal, ale. On miał jednak inny plan. <grytanie> Powiedzmy, że to jest zalążek kopalni. <grytanie> to jest taki zalążek kopalni. Lol, aż tyle szczyściłeś już? No kurwa, to już jesteśmy przy finiszu No stary, no to teraz będzie można sprawdzić, jak ta fosa zadziała, nie? trzeba swojego wydostać. No to wrzucimy. No właśnie, słyszę, poczekaj. Po prostu ostatniego bloku nie niż tylko po nim wyskoczy, dopiero zniszcz go na odległość. Zombie coś biją, zgaduję, że jakiegoś jelenia albo. Albo są w budynku i próbują się wydostać, tak? Są w budynku i prób... Jest próbują. ostatniego jelenia biorę. O, aż muszę zmienić magazynek. Jest najszybsze przeładowanie w moim życiu. Eee, jeleniu, jeleniu, jeleniu. wpuść mnie do siebie. <laughs> jeleniu wpuśmie do siebie. Eee, A aha, już mamy w tym budynku. budynku. One mogą kopać. Wystarczy wpuścić parę zombiaków do tego i biegać przed nimi. Widzisz? Tania, siła ROBOCZA no, ale patrz, skurwiel teraz wyskoczy z tego. Ale jakbyśmy stali w budynku, to myślę, że on nie wiedziałby, co z sobą zrobić, i by tam stał po prostu. Wiesz o co chodzi? Albo nie wiem, próbowałby uderzać te cegły, nie mam pojęcia. Dobra, zb zbiorę ten dirt. Jest 20, więc już w sumie wypadałoby się schować. Kurwa, jeleń ostentacyjne syny wszędzie stoją. O Jezus, ten to był już pełen żarcia. Dobra, to nie do tego, bo tu nie ma zejścia, biegniemy do następnego. E, pff, em, em, tak. Nie, poczekaj, bo tu jest ten mój tunel drewniany. Tu z tyłu też jest przekopane. Tak, też jest przekopane. Dobra, idzie noc. E, Okej, okay. dobra, chodź, wchodzimy tędy. Chyba, że nie zamykamy się na górze. Chcemy zobaczyć, co się stanie. To, to może być dosyć niebezpieczne, bo to tylko ja mam śpiwór na górze, ty już nie. Ma no, <grywa> być... masz śpiwórka dla mnie? Bo nie wiem. <grywa> <grywa> bo. An... No bo. No czekaj, tu, tak zrobię prowizorycznie drewniany mur. Mój genialny tunel. Dobra, ja się No dobra, no na razie tu posiedzimy, jak będzie gorąco to spierdalamy, tak. <grymianie> Patrz okienko na świat <grymianie> Okienko na świat i... dadad. I, e, <grymianie> Chowasz się? Zobaczę, czy glina się. O, mamy glinę. Mamy glinę, czyli teraz będziemy mogli zrobić klejbo! Jej <laughs> Będziecie POŻARCIE! JEEEEEJ! OJ! Masz, gdzie masz... Yy, tego... Ten pistolet? Bo bym jakiś raz Potrzebował... W razie Piętro wyżej jest, chodź za mną Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną Chodź za mną, tu do góry Po prowizorycznym wyjściu A więc standardową moją tam Mhm, Minecraft, takie tam. Eee, piętro wyżej, mam już schody, spokojnie. Pod labince. I musisz w tych storage chestach zobaczyć, bo tu, tu coś na pewno jest. O, w tym. Będę sobie pokładać trochę rzeczy w ekwipunku. Mam miski. Teraz muszę pomyśleć. ten. Nie wiem, czy ja potrzebuję do tego garnek. Muszę zobaczyć. No w ogóle, zbiorę ziemniaki. Świeże ziemniaczki, świeże. Co się stało z posadzką? Mniejsza. Właśnie zauważyłem, że czasami bloki znikają. Nie, jak, nie tak jakby spadały, tylko znikają. E, dobra, to będzie tak, tak. Ziemniaki i woda. O, kurwa. Lol Stary! Co się stało? Mam 24 dwadzieścia... miski dziwnie wyglądającej potrawki Ja pierdolę Krewetki Dam ci to żebyś sobie zobaczył jak to wygląda Masz, zobacz jak to wygląda w ogóle jak to weźmiesz do dłoni O Jezus ale daje ci prawie całe żarcie i prawie całe picie Krewetki <noise> takie krewetki no, z czymś jeszcze To wygląda jak karaluchy kurwa Jakieś takie... <noise> No, w sumie W sumie jest <laughs> no. no... Nawet jest te. Nawet ja jest. Rozumiem, rozumiem takie zależności w tej grze, że, że jak masz poziom wody uzupełniony, no to stamina coś lepiej ładuje, a hmm. jeśli jesz to zdrowie chyba. Ty, o kurwa, o kurwa, nie, prze, przeszły fosy, ale spójrz na dół, spójrz na dół, jaka tam jest, kurwa, kolejka społeczna. ładnie eee... przeskakują? No, przeskakują, bo wykopały jeden blok, widzisz, i wskoczyły dalej po prostu. Przebiegły przez niego, bo one poruszają się mniej więcej tak jak ty, nie? Eee, mam pytanie, czy zawaliłeś wyjście do góry? Eee, shit! Czy... Tam. Skasowałeś tam, ten, ten, ten? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Eee, nie jest skasowane, ale okej. Okay. Ja, ja, ja ja... to naprawię! Ja to naprawię! Dobra, już, już jest naprawione. Już jest naprawione. Nie, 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 nie. Kurwa, no i myślałem, że mamy genialny sposób na obronę. No i ch. Jezus, to ty, ja wyglądałem jak zombie, by wskoczył i wbiegł po tej. Na lagach tak cię przerzuciło do góry. Żeby chodziłeś pod labię i na tak, ja What the fuck? Chyba zombie są w środku już, a nie, jeszcze coś się tam kluczy, jeszcze coś tam nie wie A! Przy tunelu stoją! Tak, biegają za nami, ale patrz przy tym tunelu, nie jak tam próbują się dostać, suki Czekaj to. To se stanę tutaj to będą stały i nie wiedziałem co z sobą zrobić Latać skurwy nie umiecie! Nie ma chuja. Nie tkniecie mnie! Spróbuj teraz rzucić w nie czymś, znaczy tak, yy, układajesz jakieś bloki Mmm, powinno ich zaboleć, ale. Poczekaj, to musiałbym to zrobić w bardziej wyrafinowany Będziesz Będzie śmiesznie to wyglądać. Wiem, ale musimy zrobić to w bardziej wyrafinowany sposób, wiesz? Poczekaj. O tak. Poczekaj, muszę wycelować w nie. Tak. Tak. Powinno być okej. Okay. I teraz musimy zburzyć te bloki, nie, których one się trzymają. Czekaj. Pochodnia spadła. Leci! Były, ale się tym nie przejęły. Głupie kuje. Ale mam pomysł, mam pomysł, jakbyśmy. Wiesz co, musielibyśmy tą fosę jeszcze otoczyć takim blokiem, którego one by nie zniszczyły tak szybko. Że dom byłby jeszcze otoczony kamieniem albo czymś takim. No, to nie jest Minecraft, niestety, a wam tego nie zalejemy. <laughs> oh, shit! Nie, myślę, myślę i nie mam pomysłu. Bo, coś by. Kurde, bo. Problem jest taki, że miały blok do zniszczenia, po którym mogły wskoczyć. A co, jeśli nie miałyby bloku do zniszczenia? Mianowicie, te budynki byłyby tylko ziemia na podstawie budynku i ten, i budynek. Nie miałyby jak wskoczyć, bo tam jest pionowa ściana. Czyli będzie trzeba po prostu pogłębić ten rów. Rozumiesz, o co mi mniej więcej chodzi? Tak, żeby nie miały ziemi, na którą mogłyby wskoczyć. No i można to spróbować zalać wodą. Nie wiem jak woda wpływa na zombiaki czy e, one wiesz, mają jakieś są osłabione przez wodę czy coś w tym stylu, czy mogą w ogóle do niej wchodzić. Nie mam Ale Sprawdźmy to. Ale czas teraz. No, teraz Co powinienem tam widzieć? Poczekaj. O tak, O je, oł je Też wziąłeś snajperkę? Nie, wziąłem SMG SMG, o oh, okay. Ej, no nie zabijaj Nie bądź żyła Okej, okay. <laughs> okay, dobra jest pierwsza w nocy, więc to już w sumie koniec tego odcinka. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Podziękuję ładnie. O, dzięki. Eee, pewnie nagramy teraz jeszcze jeden odcinek. Jeśli podobają Wam się takie odcinki w kooperacji, napiszcie to w komentarzu. Niestety te dwa będziecie musieli przeboleć, bo ja tu krzyśka bardzo miło widzę, bo nie jestem sam w tym biednym świecie. Przypomnianym ludźmi, którzy cię podglądają zasadniczo. Okej, okay, więc dziękujemy bardzo i zapraszamy Was do oglądania kolejnego odcinka, który zobaczycie już jutro. Siemanko i do mój Bielek206 z Osamą Bin Ladenem.